Jedziemy z Szczecina do Wrocławia i jeszcze do Warszawy. Słuchajcie. Jeszcze tak. Dobra, taką trasę mamy z Wrocławia do Warszawy i do Szczecina. Jedziemy. 1000 kilometrów, słuchajcie, będę jechał. No daleko. Oczywiście witam Was na kolejnym odcinku z tej strony Michał, witam Was na kolejnym odcinku. Już trzeci raz to mówię. Zostawcie łapę w górę, suba na tym kanale, bo lecimy po 50 subów, a tylko z waszą pomocą mi się to uda. A dzisiaj sobie gramy w nową gierkę. Taką sobie, włączymy sobie radyjko oczywiście. Myślę, że tak dobrze słyszycie.
Passengers, it is the departure time for Please take your seats.
Ludzie wsiadają. O, akceptuj, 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 akceptuj.
Drive safe.
Zamknij to, jedziemy do tyłu. Dobra, jedziemy, muzyka. Czekaj, do Bardzo bym chciał robić live. Nie wyrąbie mi? Dobra, nie wyrąbie. Jedziemy sobie, mamy 1000 prawie kilometrów. Mapkę macie tutaj na dole po lewej. Oczywiście tam jest 377. No bo do Warszawy mamy.
Continue straight.
Co? Słuchajcie, nie pamiętam, co mówiłem, bo było długie cięcie, 20-minutowe jakieś. Więc sorry, ale jedziemy sobie dalej. Ciszę muzyka. Będzie czerwona? Jest czerwona. Kurde. Dobra, zielona jest. To lecimy.
Kurde. Słuchajcie, teraz odcinki, jak uda mi się nagrać, to będą. Jak nie będzie, zależy od szkoły, które dni. Myślałam, że miałem wypadek. Teraz jedziemy inną trasą, ale będziemy wracali też inną. Więc fajnie. O, za chwilę będziemy skręcali.
Kimseyi koymadım yerine, bir sen varsın yangın.
Wystraszyliście się? Nie wiem, że nie. Chodźcie mi tutaj, widzowie. Co teraz? Nie, nie będę już się bawił.
Bakıp bakıp kendine yaşamak varken seni değer mi bu kadar
No i minus 22 złote. Jak?
Yüzüne
Walić to, że są głodni, słuchajcie? Mnie to nie obchodzi. Ja chcę dojechać po prostu na miejsce. Oni mnie nie obchodzą. Czy im wygodnie, czy też nie. Ale ściszę wam. Tak macie dobrze, myślę. 2, 2, 1. Szybko jadę. Będę za chwilę w nich walnę. Czemu tu się zrobiło takie zbiorowisko? Jezu. Bym ja w kogoś walnął teraz. Pewnie myśleliście, że ja tam pojadę. Nie. Nie ma w ogóle takiej opcji. Musimy zrobić wymian.
No ale ja przecież już będę skończył. To dajemy na to, bo to będzie ciekawe na pewno.
Exit right.
Zobaczycie, jak ja skręcę po prostu. Patrzcie, ja tak sobie skręcam.
Turn right.
Nawet nie patrzę, czy auto jedzie. Pewnie wy też tak skręcacie. Nie możecie, nie skręcajcie tak. Szczególnie w prawdziwym życiu. Bo to się źle skończy. Znaczy można, ale wam nie polecam. 60 km. Napiszcie w kom, czy jedliście już lody. Ja w tym roku powiedzmy, że jadłem. Teraz właśnie sobie jem. Zamrożony sok. O kurde! Ale bym się dorąbał. Jezu Jezus. Odcinek trwa 7 minut, naprawdę? Dobra, już będzie koniec. Kierunkowskaz, żeby ktoś za nami widział.
Continue straight. Turn right.
Zakręcam. Jedź szybciej.
You have reached your destination.
Kurde, no nie wyrobię. Nie będę nie wyrobię. Nie wyrobię, słuchajcie, no nie wyrobię.
Dear passengers, we arrived at our destination.
Padać ludzie, bo wy mnie nie obchodzicie.
Please check all your belongings and prepare your luggage tickets if you have any.
Obchodzą mnie tylko moi widzowie.
Thank you for traveling with us.
Oczywiście, którzy subskrybują kanał.
Let's get started. Drive safe.
Ty, gdzie ja jadę, Zbyszek? Ty, Marek, źle pojechałem. A co tam w ogóle jest? Się gdzieś jedzie też.
Co tu jest? I po co ja tu wjeżdżałem? Po co ja tu wjeżdżałem właśnie? Teraz sobie tu już wyjeżdżać. Po co ja tu wjeżdżałem? Aha, tego nie wolno dotykać. Zaufanie. Jeszcze jakbym uderzył w ten szlaban, to się tak wkurzył.
Turn left.
Uwaga! Kierunkowskaz włączyłem. Wracamy się.
Continue straight.
No, nic nie wiedział. Jezu, zacina. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale go zacina. Kurde. Ja zahamowałem normalnie. No. Wyprzedź. Musiał się Ja. I teraz coś wyjedzie, kurde. Zdążę. Zdążyłem. Ale jak się je te lody, to czuć, to było słonko pomarańczowe. Sok z wodą. No bo lód to jednak woda.
Turn right.
Ale jakbym przywalił w coś, to by... Nie wiem, co by było. Słuchajcie, zaczynam gierę. Bo lodzika trzeba zjeść. Przy okazji, słuchajcie, dzisiaj się bawimy. Kogo za... Co? Tunel jakiś wjeżdżamy, gdyby chłopie. Ty, dla mnie też. Kurde.
Do tunelu jakiegoś wjeżdżamy. Kogoś coś? Ej, no to będziemy zmieniani. Co mnie pchasz? Właśnie. A oni nie mają tego? To niesprawiedliwe. Nie moja wina! Ty, wypadek tam jest. Trzeba zjechać na dwa tory. Pogół na ten wypadek. O kurde, policja. Musimy wyprzedzić tą makarenę. Ty zjedź! Mogę? O kurde. Sobie chciałem tylko lusterko włączyć, panie. Nie no. Jak ich dogonię, to przecież będzie szybciej. Gonię ich. Co jest? Co się właśnie wydarzyło? Nie, jadę tak powoli. Czemu ja jadę tak powoli? To są jakieś żarty?
Czemu ciągle jadę na 52? 53. Dziwne, ja tego nic nie dostanę. Chcecie, ja kończę grać. Yo! Kończymy sobie lekcję, ale obejrzyjcie jeszcze to. Na Daddy Pig Big nie zmieści się przez te drzwi.
Do zobaczenia.